Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z serii The Sims cztery, yy, scenariusze od zera do milionera. Tak. Ja tu mam już prawie, jak widzicie, te dwadzieścia pięć tysięcy. Więc sobie tutaj pozbieram wszystko. I muszę sobie odpalić ściągę. Co tam, jak tam? Yy, tak, dwadzieścia pięć tysięcy. Kupić więcej nasion i książki do umiejętności. Zasadzić nowe rośliny, przeczytać każdy tom każdej umiejętności, kupić sztalugę jak starczy kas. Okej. Alarm bezpieczeństwa, plaga wiewiórek. O nie. Chyba tak. Chyba jesteśmy na to przygotowani. Nie. Przepędź. Lisica. Co jest z nią nie tak? E, Okej, co my tu mamy? Tu mi coś mryga. Tu nie mogę. Sprzedaj. Mm. Sprzedaj. Ewolucja. Co tu jeszcze mi mryga? To. Tu mamy ewolucję. Drzewko miętka. Odchwaszczaj. Tu mi coś mryga, ale też nie mogę. Zobaczcie w ogóle Mateusz Szpilka, jaki już jest nastolatkiem. Masakra. Super sprzedaż. Opryskaj. Super sprzedaż. Super sprzedaż. Czy mamy już, mamy już dwadzieścia sześć tysięcy. O kurde, belka. Odchwaszczaj. Sprzedaj. Okej. Mhm, mhm. Tak, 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 tak. Dobra. Jak mi tam zeżre kury i tak dalej, jak będziemy dom budować, to najwyżej już nie będziemy tutaj, yy, wiecie, mieć tej obory i tak dalej. Dobra, to sprzedałam jaja i mleko. Czyli tak. Mm, książki do umiejętności każdego rodzaju. No to raczej mi starczy, każdy jeden tom.
Czyli tak będziemy mieć dużo pieniędzy. Aktorstwo, analiza, archeologia, charyzma, fitness, fotografia, yy, gitara, chociaż nie wiem w sumie po co jej to. To nie wiem, czy ona, ona już ma chyba siódmy poziom, <clears throat> to nie wiem, czy jej to potrzebne, ale dobra. Yy, gry wideo, komedia, logika, majsterkowanie, malowanie, miksologia, nauki kosmiczne, ogrodnictwo, tutaj też, też chyba jej to niepotrzebne. Pianino, pieczenie, pisanie, opisanie, programowanie, robotyka, rodzicielstwo, skrzypce, układanie kompozycji kwiatowych, wewnętrzna harmonia, wykwintne gotowanie, wytwarzanie, wędkarstwo, zielarstwo i złośliwość. Dwa tysiące mnie to będzie kosztowało. To niedużo. Yy, dobra, kupimy teraz nasiona. Co to się kupowało? Yy, nasiona. Mam kupić nasiona za te dwadzieścia pięć koła? Czekajcie, mamy też kupić sztalugę. Ja się tak zastanawiam, czy może ewentualnie... Hmm. Czekajcie, co ja tu mam? Gdzie to na sztalugę dać? Tu ją dam chyba. Hmm. Niebiesko. Każ, namaluj jakiś obraz w ogóle. Wykres matematyczny, wow. Yy, I zastanawiam się nad tym, czy może by ewentualnie posprzedawać wszystko, co ma tu. Posprzedawać, yy, co ma w, znaczy, no, wygrzebać śmietników w wyposażeniu rodziny. I może się pięćdziesiąt koła z tego już uzbiera. Yy, I zbudować jej dom na nowo. Po prostu, nie? I już coś tam... O, sprzedaj kolekcjonerowi. Aha, za tyle, co wzięła ten, to tyle ma sprzedać. Ok. Czyli nic... Nic wielkiego. Jak na razie. Czy właśnie by tak nie zrobić, nie? Czekajcie, jeszcze te nasiona może kupimy po dziesięć. Zakupy to były?
No, Cecylia, co ty chcesz? <gasps> Cecylia jest już seniorką? Ja, P D. Zaproś na randkę, znajdź pracę. Podróżuj. Chyba tak. Ale są prezenty. O, są nasiona. Rośliny. Ile to będzie? Za tysiaka. Co tu mam jeszcze? Róże stokrotki chyba nie mamy. Ej, też możemy kupić stokrotkę i ją zasiać. Tutaj mamy jeszcze zestaw do hodowli kwiatów. Do hodowli warzyw. Yy, co my tu mamy? Ziemniaka. Nie wiem, czy ja mam ziemniaki. To wezmę dwa. Yy, tulipana chyba też nie mam. Też wezmę dwa. Stokrotkę. Róże mam. Bąk bonsaja mam. To dziwne, że nie mam tej róży i tego. Granat. Granat. To jest pomidor. Jabłko. Wezmę dwa granaty. Zobaczymy. Sześć tysięcy. No, ale zostanie nam osiemnaście. Dobra, możemy sobie ewentualnie sprzedać, zobaczyć. Czekajcie, czy ja mam tutaj tego paprykę tu mam, pomidora, jagodę, winogrona i malinę. O, to też damy. Tu jest marchew. Okej. Yy, dobra. Czyli nie mamy ziemniaka. Jak jest marchewka. To możemy tutaj zasadzić ziemniak, ziemniak. Mm, a granat to nie będzie drzewo? Sprawdzimy to. <laughs> Kwiatuchy. Tu mam dalię. To tu będzie... O! To już koniec działki. Tu, tu będzie tulipan, a tu będzie stokrotka. Zasiej. Okej, chodź tutaj. Każdy ci muszę tu... O. Naprowadzać, żebyś zasiała. Chyba wi- wiadomo, o co chodzi. Yy, tu jeszcze ewentualnie do ziemnioka.
Hmm. O, idzie, dobra, ogarnia to. Dobra, niech se rośnie. I teraz tutaj otwieramy. Zobaczymy, czy będzie coś nowego. Jak będzie coś nowego, to się wyświetli na dole. A przynajmniej tak powinno być. Co się stało? Magiczne... Nie, zioła, zioła. Otwieraj. Szałwia. Okej, mamy szałwię. Ej, nie mogę. O, dobra. Chociaż może i my szałwię mamy. Mamy paprykę, drzewko miętkę. Nie, chyba nie mamy szałwi. Hmm, otwórz paczkę. No ty tam sobie te swoje potrzeby ogarniaj, nie? Co mnie to? Eee, aha, on przechodzi, a ona nie może przejść. No trudno, no. Mroczny kosiarz przyjdzie. Tyle w temacie. O. Mm. Trochę to potrwa. O, szpinak. Przebiśnieg jest nowy. A krokusa już mieliśmy chyba. O, cebula. Ciemiernik biały. Kurde. No i ziemniaka już mamy. No i co, zażar mi kurę? Proszę mi tu otwierać paczkę. Ona będzie się za chwilę budzić. Ale ja chcę otworzyć te nasionka już. Papryka. To mamy paprykę. Mamy coś nowego. Ostrokrzew. Dzwonek. No, trochę tego mamy. Hodowli ziół.
Rośliny wiosenne. O, truskawkę mamy nową? Mm. Już, zaraz pójdziesz spać, spokojnie. Muzyczka też jak jest, to ten. To jest nowa rzecz. Tu nie było nic. Teraz letnie, mimo że zaraz zima będzie. Jeżyna, lilia, wiśnia. Uuu, wiśnia. Fasolka. Co z jesiennych nie ma nic nowego. Dobra, idź spać, koleżanko. Ech, trochę tutaj tego mamy. Mhm, szałwia. Myślę, że tu ją posadzimy. Jedną. Bazylia. Co to jest? Tajemniczy grzyb. Marchewkę mamy. Szpinak. Szpinak dajemy tu? To są owoce. Malina. Dajmy może szpinak tu. Raz, dwa. Przebiśnieg. Tu mamy kwiaty. Cyk, cyk. Krokus. Jakiś ciemiernik. Cebulę. Cebula, groszek zielony. Paprykę mamy. Gdzieś tu jest. O. Yy, ostrokrzew. Ostrokrzew bym dała gdzieś tu. Yy, dzwonek.
Dzwonek. Lwia paszcza. Stokrotkę mamy, tulipana mamy. Truskawka. Chyba jest. Jagoda, pomidor, papryka. Nie ma truskawki? O, mamy bazylię. Mamy bazylię i pietruszkę. Yy, no dobra, to będziemy mieć więcej. Mhm, lwia paszcza, czy nie mamy truskawki? Ej, bo mi się już tutaj totalnie wszystko myli, nie? Dobra, to damy tu. Mandragorę mam. Korzeń kozłka mam. Wiśnie. Wiśni nie mam. Wiśnia drzewo chyba, <laughs> nie? Chociaż Simsy różnie może być. Posadzę tu. Lilia. Lilię chyba mamy. Jeżyny nie mamy chyba. Więc też tutaj dam. Przyspiesz mi. Fasolka szparagowa. Yy. A, to jest groszek. Fasolka. Yy, to jest palma kokosowa czy bananowa? Bananowa, dobra. Ćmiernik, truskawka. I lilia mi jeszcze została. Już nie mogę. To dam tutaj. Ps. <laughs> Sporo tego. Hmm. I mamy zimę. I nic tu nie można ewoluować. Chodź tu, chodź tu. Proszę mi to zasiać tu wszystko. I myślę, że tak, że zrobimy y, czystkę ekwipunku. Okej, myślałam, że tego nie zasieję. Zrobimy czystkę wyposażenia, jeszcze sobie pogrzebiemy w śmieciach. Zobaczymy, czy będziemy mieć te pięćdziesiąt tysięcy.
Dobra. Ciekawe, gdzie się wprowadzają. Jaka muzyka. A jest, są kury. Okej. Okay. Posprzątaj oborę. Ej, wykąpałaś się. I chodź tu pogrzeb jeszcze w śmietniku. Nie ma wyrzuć śmieci. No. Co jest z tobą? Strasznie długo to trwa. O, jak dużo rzeczy się nazbierało. Mamy rower znowu. Nie ma nikogo w domu. Barwnik. Nic. Mateusz, uspokój się. W następnym odcinku pójdziemy sobie tam do nich. Jak będziemy mieć te pięćdziesiąt tysięcy, to tam... Oho, zabiera mi kurę. Łóżko jakieś. To będziemy robić ten dom już. Zniszczymy tutaj wszystko oprócz roślin. I będziemy na nowo tutaj... No, zostawimy też sztalugę. To zostawimy regał yy, i tutaj stół stolarski. Resztę usuniemy. I będziemy tutaj budować od nowa. No i oprócz roślin oczywiście. Znowu barwnik. Dobra, już coraz mniej tych śmieci. Mam jakąś szafkę kuchenną. Część do ulepszeń. Dawaj, dawaj! Znowu jakaś część do ulepszeń. Jakąś figurkę dostała. Okej, tego się nie spodziewałam. Dawaj dalej. Dawno w śmieciach nie grzebała i nie jest przyzwyczajona. Teraz na luksusach mieszka, to wiecie. O, jakiś fotel znalazła. Okej, dawaj, dawaj. Nic się nie stanie.
O, koniec, dobra. Możesz się wykąpać. Wykąp się i śpi. Okej, no to niech ona się tutaj ogarnia. Barwniki. Mogę, możemy sprzedać, a może zostawimy te części do ulepszeń? Super nawozy mamy jakieś jeszcze. Rower sprzedamy. To jest jakaś figura, którą ona zrobiła. Sprawdźmy, ile to wszystko będzie kosztować. Mało już widzę. Ale dobra. Tak, liczyłam na jakieś dziesięć koła. <laughs> pięć tysięcy. Aha, aha, dobra, myślałam, że się nie sprzedało wszystko. Ech, czy mamy dwadzieścia trzy tysiące? To nawet mniej niż mieliśmy wcześniej. Jeszcze będziemy sprzedawać roślinki. Wezmę teraz ten yy, wyposażenie rodziny. Co my tu mamy? Kurde, mamy jakieś umywalki, jakieś rzeczy, telewizory, ale to chyba będziemy mogli kupić sobie tak czy siak. Dobra, sprawdźmy. czterysta, dwieście dziewięćdziesiąt, pięćset, sto do jadalni, której ona robiła. Tu wielokwiat. Nie, nie będzie. sto pięćdziesiąt. A sprzedaj te doniczki też. To zostawię może. Ale jaja, malutko strasznie. trzydzieści tysięcy. No niestety nie udało się. <laughs> Trzeba będzie jeszcze na roślinkach zarabiać i też trzeba poczekać. Yy, sobie przesunę tylko. Yy, z tym Walentym, bo Walenty nie będzie miał gdzie mieszkać. To jeszcze jest... Aha, bo to się zepsuło, jak jest zero. No. Także trzeba będzie jeszcze poczekać tutaj z tym wszystkim. Dobra, przewinę sobie do rana. Okej, ona się już przebudziła. Yy... Super sprzedaż. Tu mi wszystko plumka, ale ja sobie to, wiecie, poza tym odcineczkiem ogarnę. Co mi tu jeszcze łapie?
Co tu jeszcze? Super sprzedaż. Super sprzedaż. Jabłka, nie? Jabłka też były zimowe. No dobra. trzydzieści jeden tysięcy, bardzo mało. Ale dobra. I naprawdę to jest koniec działki? Kurde, faktycznie. No nieźle. A mamy tu jeszcze taki hektar. O, co tu jest jeszcze? Przejmij na własność. To zburzę. Przejmij na własność. Taką ogromną działkę tu mam. Niby. A tu jak jest daleko? O, niedaleko. Trzeba będzie ten ładny ogródek zrobić. No to już. Myślę, że będę używać tutaj tego z tych dodatków. Czarujący grzyb. Z tych dodatków wiejskiej sielanki, tych takich, o. O, dzięki za radę. Spoko. Więc koniec odcinka. <laughs> Dzięki wielkie za obejrzenie. O, tutaj się muszę zająć tym wszystkim. Yy, dzięki za obejrzenie. Yy, kurczaki umarły wszystkie. I krowa też tu jest jeszcze. O kurde, nie mam kurczaków. Dobra, to sprzedam jeszcze ten kurnik. Niepotrzebny mi jest. I tak będziemy go sprzedawać, więc o, trzydzieści dwa tysiące. Czyli tak, następny odcinek, ym, tak do pięćdziesięciu tysięcy uzbieram, tak jak teraz było, dwadzieścia trzy tysiące, tak bliżej i, i ten. I mam nadzieję, że mi tutaj y, uda się jak najszybciej. Jezu, trzydzieści cztery dni. Będę musiała, nie wiem co tutaj robić na tych roślinach. Ciężko. Obrazy malować. O, o, o. Niech obrazy maluje. I uczy się umiejętności. Dobra. <laughs> Do następnego. Trzymajcie się i paputki.